Wreszcie znalazła swój, my mówimy, szczęśliwy finał. Dzisiaj w Urzędzie Marszałkowskim w Poznaniu została podpisana umowa o powołaniu do życia Instytucji Kultury Parowozownia Wolsztyn. Umowę podpisali pan marszałek Marek Woźniak, pan starosta Janusz Frąckowiak, prezes PKP Cargo pan Libiszewski oraz ja jako burmistrz Wolsztyna. Podpisaliśmy umowę, zgodnie z którą będziemy solidarnie pokrywać koszty funkcjonowania tej instytucji kultury. Co najważniejsze i co nas bardzo cieszy, Urząd Marszałkowski przez 3 następne lata będzie dodatkowo, tak jak to czynił w latach ubiegłych, wykładał pieniądze na prowadzenie ruchu planowego. Dzisiaj przy spotkaniu podczas konferencji prasowej pan marszałek Wojciech Jankowiak, który jest bardzo oddany wolsztyńskiej parowozowni, informował, iż będą to kursy i do Poznania, i do Leszna. Natomiast te kursy mają wyglądać troszeczkę inaczej niż w latach ubiegłych. Z racji na to, iż wielu podróżnych dojeżdża do pracy, do szkół i chcą podróżować, wiadomo, szybko, w komfortowych warunkach. Te kursy będą odbywały się na troszeczkę innych zasadach, ale to najważniejsze przesłanie zostało przekazane, parowozy mają jeździć w ruchu planowym. Chcemy Państwa uspokoić i zapewnić stosowny pakiet gwarancji pracowniczych również został przyjęty. My wiemy, że bez Was, bez ludzi ta instytucja kultury, nawet jak będzie miała tabor, nie będzie istnieć. Jesteście dla nas bardzo ważni w tym przedsięwzięciu i mam nadzieję, że możecie spojrzeć, chciałbym, żebyście spoglądali na to, co się dzisiaj dokonało, na podpisanie tego tak optymistycznie jak my. Najważniejsze przesłanie: wolsztyńska parowozownia będzie istnieć i parowozy będą jeździły.
Szanowni Państwo, Pan Burmistrz już tyle powiedział, że ja tylko dodam kilka słów, a mianowicie chciałem powiedzieć, że największym orędownikiem tego, aby parowozownia funkcjonowała, niewątpliwie był i jest Pan Burmistrz. Pasjonat i przede wszystkim osoba zaangażowana w to nie od dzisiaj, tylko od wielu, wielu lat. Ja z uwagi na to, że od pewnego już okresu jestem starostą powiatu wolsztyńskiego i cenię sobie bardzo współpracę z panem burmistrzem, chciałem zaznaczyć, że jak i ja, tak i zarząd powiatu też poparł to i radni powiatowi poparli tą inicjatywę, dzięki której możemy śmiało dzisiaj powiedzieć z panem burmistrzem, że jest to kolejny sukces Samorządów, które chcą i dbają o to, aby parowozownia wolsztyńska była parowozownią taką, która przynosi splendor naszemu miastu, naszemu powiatu i całej Polsce, bo przyjeżdżają tu turyści z całego świata. A panowie, tutaj <laughs> panie widzę w zakładzie, ale panowie, nie wiem, czy w biurze są też panie, czy nie ma.
Nie.
A panowie też mogą czuć się pewnie, bo powiedziałem na spotkaniu dzisiaj u pana marszałka, że dla mnie, jak najbardziej dla starosty jest to ważny dzień, historyczny dzień, ale też uspokojenie dlatego, że kilkanaście osób, które pracuje w parowozowni, może mieć spokój. To jest podstawa. Druga rzecz, pan burmistrz też na pewno powie, ale powiat też zobowiązał się w umowie do tego, aby prowadzić szkolenia zawodowe w Powiatowym Urzędzie Pracy, przez Powiatowy Urząd Pracy dla pracowników właśnie parowozowni, bo wiemy, jaki jest deficyt w postaci maszynistów. Dzisiejsze podpisanie umowy, tak jak już powiedział pan burmistrz, jest to, można powiedzieć, dzień historyczny, ale też uwieńczony wieloma staraniami przez wiele lat, a dzisiaj mamy tą umowę, zostanie powołana, znaczy zarejestrowana ta instytucja. Marszałek województwa przeznaczy środki w przyszłym roku, od przyszłego roku na te przejazdy. Samorząd powiatowy, gminny, jak i marszałek i PKP Cargo w tym roku już daje kwotę, każdy z nas około 375 tysięcy na taki rozruch. I sądzę, że sprawa dotycząca dalszego funkcjonowania będzie też uzależniona od panów, jak i od dyrekcji, która będzie kierowała tą instytucją. No i to, co powiedział pan burmistrz, też będą różnego rodzaju kwestie związane, jeżeli będzie potrzeba pomocy, też analizowana przez dany komitet, przez radę programową, tak? Oczywiście, ale sądzę, że na pewno dużym sukcesem możemy powiedzieć dzisiaj to, że jest ta umowa podpisana i chciałbym panom pogratulować tej wytrwałości pracy i przede wszystkim tego zaufania, które też tutaj w to wkładacie. Wszystkiego dobrego.
Dzięki. Dzięki.
Mówimy o trzech parowozach sprawnych. Takie są zapewnienia PKP Cargo. Do dwóch OLK i Petucha ma dołączyć kolejna OLK 69. Tutaj zapewniał nas pan Andrzej Jabłoński o postępach prac, także czekamy na ten parowóz. Natomiast poruszaliśmy też kwestie innych parowozów. Dodam, iż gmina czyni starania o przejęcie terenu od torowiska w kierunku do jeziora, aby te parowozy, które w tej chwili są na inwentarzu parowozowni Wolsztyna, stoją w Powodowie, stoją w Lesznie, sprowadzić je tutaj do Wolsztyna.
Stawiając na turystykę, wiemy, że mamy tu w Wolsztynie skarby. Każdy, kto przyjeżdża do Wolsztyna, pyta o piękną Helenę. Natomiast panowie miłośnicy wiedzą, że takie parowozy jak TR5 czy OK1 są w stanie przyciągnąć rzesze turystów, zwłaszcza tych z zagranicy, i będzie nam naprawdę zależało na tym, aby również te parowozy doprowadzić do stanu jezdnego. Dziękujemy.
Bardzo dziękuję. Może jakieś pytania, czy...
No pytania. Pytania się w trakcie rodzą zawsze, nie?
Ja mam pytanie.
Tak?
Jak będzie wyglądała sprawa dyrektora i zastępcy? Kto to?
Marszałek
Powołuje dyrektora, zastępcę dyrektora powołuje,
powołuje dyrektora. Kandydat na tego dyrektora został nam dzisiaj przedstawiony. Informacja poszła już na konferencji prasowej. Były dyrektor przewozów regionalnych pan Żmuda. Także on ma...
A wice?
a wicedyrektora PKP Cargo.
A wice do spraw technicznych, tak, takie są sugestie ze strony PKP Cargo. Nie ma jeszcze decyzji zatwierdzonej, natomiast została przedłożona kandydatura pana Wojciecha Marszałkiewicza.
Nie no, bo...